Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak i dziś zrecenzuję dla Was trzypak Cobi Pingwiny z Madagaskaru. Nie będę ukrywał, jest to najbardziej wyczekiwana przeze mnie seria polskich klocków, jaka dotąd powstała. Czy najlepsza? Nie jestem pewny. Tutaj chyba jednak nadal w czołówce znajduje się Wild Story. Przy czym o Wild Story dowiedziałem się już wtedy, kiedy zestawy trafiły na półki sklepowe, a o pingwinach wiem już od początku tego roku. Zacznijmy więc od omówienia szaty graficznej naszego opakowania, która prezentuje się, jakby nie patrzeć, naprawdę dobrze. Pod tym względem Cobi cały czas nieustannie idzie do przodu. Całe opakowanie jest takie gładkie i połyskujące, przynajmniej z przodu. Naprawdę robi wrażenie, że zostało zrobione z porządnego kartonu. U góry widzimy logo Cobi, logo serialu, masę niebieskich studów, czyli inaczej mówiąc morze studów. Na dole też jest morze studów, a oprócz niego ostrzeżenie, numer zestawu, informacja, że klocki są w pełni kompatybilne z innymi markami, co teraz możemy sprawdzić w opakowaniu. Prócz figurek, które widzimy przez ten prześwit, znajdują się również trzy zwykłe, takie płaskie klocki, które umożliwiają niedowiarkom przetestowanie możliwości samych klocków Cobi. No i oczywiście jest też informacja, która z tego co się orientuję znajduje się na absolutnie wszystkich zestawach z tej serii, czyli ilość figurek i elementów, w tym przypadku tylko figurek, bo elementów praktycznie tutaj nie ma. Choć powiedzmy sobie szczerze, komunikat ten jest całkowicie zbędny. Wszystko widzimy, jak już wspominałem, przez ten wspaniały prześwit. Z tyłu znajdziemy obrazki przedstawiające zawartość wszystkich czterech wariantów tego trzypaka. Możemy też przyjrzeć się bliżej figurkom z drugiej strony, elementom dołączanym do zestawu również z drugiej strony i widzimy również, że standardowo znajdziemy tutaj ulotkę, tak samo jak to było w przypadku trzypaków Małej Armii i śmieciaków, które już dla Was recenzowałem. Aha, no i jeszcze logo DreamWorks i informacja, że wyprodukowano w Polsce. Gdyby ktoś zastanawiał się, czy da się wyjąć te figurki w taki sposób, żeby tej tekturki nie rozwalić na strzępy, odpowiedź brzmi tak. Da się.
Tak więc ostatni, acz najważniejszy etap rozpakowywania, zdejmujemy tę folię zabezpieczającą i mamy już dostęp do wszystkich figurek i elementów. Ale najpierw ulotka. Tak jak podejrzewałem, z jednej strony znajdziemy informacje o składzie poszczególnych trzypaków, a z drugiej natomiast zdjęcia zestawów pudełkowych wchodzących w skład serii. Gdyby ktoś chciał im się bliżej przyjrzeć i poznać moją opinię na temat każdego z nich, to znajdziecie ją w artykule na blogu Cobi Pingwiny z Madagaskaru, zdjęcia i refleksje, część pierwsza, zestawy serialowe. Ale przejdźmy już do meritum, czyli do samych figurek. Oto przed Wami Skipper, Król Szczurów i Szeregowy. Zacznijmy od Skippera. I wiecie co? Kiedy tak na niego patrzę, nie mogę się oprzeć wrażeniu, że wygląda jak Skipper. A to dlatego, że Cobi wyprodukowało figurki pingwinów praktycznie od zera. Nie mam tutaj do czynienia z jakimiś przemalowanymi figurkami ludzi z nałożoną głową pingwina, czego moglibyśmy się w sumie spodziewać po Lego, gdyby nie fakt, że nie może wyprodukować nigdy serii Pingwiny z Madagaskaru, ponieważ Skipper jest wrogiem publicznym w Danii. Naprawdę nie mogę się napatrzeć, to jest ewidentnie i rzeczywiście twarz Skippera. Po prostu Skipper jak żywy. To wszystko jest zrobione z oddzielnych kolorów plastiku. Z tyłu mamy więc plastik czarny i zresztą też bardzo ładnie wyprofilowaną sylwetkę. Z przodu plastik biały, a dziób i nogi zostały wykonane z plastiku pomarańczowego. Nadrukiem są jedynie oczy. Warto zwrócić uwagę, że co chyba oczywiste, naszą postać możemy przyczepiać na study, natomiast jeśli chodzi o płetwy, to jedna, choć ruchoma, wcale nie jest przystosowana do trzymania jakichkolwiek przedmiotów. Druga natomiast jak najbardziej jest. Skoro już mówimy o jednym z pingwinów, to płynnie przejdźmy do drugiego, czyli do naszego szeregowego. Podobieństwa i elementy wspólne są zaraz widoczne, jednakże jest ich zaskakująco mało. Nie dość, że nasz szeregowy otrzymał własny korpus połączony z głową, to jeszcze dodatkowo posiada własny, stylizowany odpowiednio dziób.
Co sprawia, że tak samo jak Skipper wygląda zupełnie jak w serialu. No, może nie do końca tak samo. Jest tutaj jednak pewien zgrzyt, mianowicie oczy. Do ich wykonania nie mam co prawda najmniejszych zastrzeżeń, naprawdę nie dało się tego zrobić lepiej, ale jednak nie czuć w nich tej słodyczy, tego specyficznego spojrzenia szeregowego. Niestety obawiam się, że czego by nie zrobić, tego nie da się odwzorować. A szkoda, bo zawadiackie spojrzenie Skippera udało się odwzorować jak najbardziej. No i wydaje mi się, że szeregowatość szeregowego widać nawet bardziej, kiedy spojrzymy na niego pod tym właśnie kątem. Nie wiem dlaczego, ale teraz wydaje mi się znacznie bardziej rozpoznawalny. Widać po prostu, że przyłożyli się do odwzorowania kształtu tego pingwina. No i została nam jeszcze jedna figurka do omówienia. Tym razem nie jest to pingwin, bo w każdym takim trzypaku znajdziemy dwa pingwiny, Skippera i Szeregowego lub Rico i Kowalskiego oraz jedną inną postać. W tym przypadku Króla Szczurów. Zacznijmy może od nóżek, które są szare z takimi piaskowymi butami, tudzież stopami, a które są jednocześnie jedynym elementem w tej figurce, który nie powstał specjalnie dla niej. Kiedy już je mamy z głowy, możemy przejść do tego, co naprawdę ciekawe, czyli wielkiego, umięśnionego torsu tej postaci wraz z wielkimi, równie umięśnionymi ramionami, wyglądającymi wręcz karykaturalnie, ale zarazem świetnie odwzorowującymi specyfikę tej postaci, którą widzieliśmy w kreskówce. Nadruk jest tutaj naprawdę dobrze wykonany i świetny. Nie wiem, czy to widzicie, to nie jest po prostu pomalowane jednym kolorem farby. Tutaj są takie podkreślenia dokładnie zgadzające się z wypukłościami, wykonane innym kolorem. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to to, że rączki są tutaj standardowego koloru, w jakim mają zazwyczaj rączki figurki ludzi w Cobi. Chyba lepiej jednak wyglądałyby takie szare. No ale to jeszcze nie wszystko, jeszcze chyba rzecz u Króla Szczurów najistotniejsza, czyli szczurzy łeb. Naprawdę, proszę Was, poezja, pamiętaj nawet o takim takim szczególe jak uszkodzenie na uchu. Tylko trochę szkoda, że zapomnieli potraktować białą farbą zęby i że nos już od dołu nie jest czarny. To tyle, jeśli chodzi o przód tej figurki. Teraz czas ją obrócić i zobaczyć coś, co niespecjalnie mi się podoba. Okej, ramiona, nogi, głowa bez zarzutu, ale co to jest za wielki kontur z tyłu? Co to ma być? Nie, tutaj coś jest ewidentnie nie tak i naprawdę ta ciągnąca się szczelina, czy też wyjmowany, wklejany w środek element, nie wiem, nie chcę wiedzieć, zupełnie mi się nie podoba. Wolę patrzeć na tę figurkę z tej perspektywy. Dobrze, teraz czas na klocki i akcesoria. Tak więc mamy tutaj kolejno płaski element trzystudowy w kolorze jasnozielonym, płaski element czterostudowy w kolorze fioletowym, naprawdę bardzo ciekawy kolor, nie widziałem go chyba jeszcze w Cobi, oraz również płaski, ale już pięciostudowy element w kolorze żółtym. To się wszystko, gdyby ktoś miał wątpliwości, naprawdę świetnie łączy i równie świetnie rozdziela. Ciemnozielona roślinka jest natomiast widokiem dla mnie bardziej pospolitym niż te trzy elementy, bowiem hojnie obdarzono ją zestawy Wild Story, które recenzowałem już zresztą ponad 2 lata temu. Ja ten element bardzo lubię, a jeśli ktoś dzięki temu trzypakowi polubi go również, to znaczy, że dołączenie go do tego zestawu było naprawdę dobrą decyzją. Kolejnym poniekąd pospolitym elementem jest taka oto wyrzutnia, tudzież broń, która występowała już niejednokrotnie właśnie w tym kolorze w zestawach Mała Armia. W zestawach pingwinich takich broni wylądowało naprawdę dużo i to w bardzo różnych kolorach. Od czerwonego po biały. I w sumie trochę szkoda, że ta również nie jest w jakimś kolorze bardziej unikalnym. To, co jednak nas chyba najbardziej interesuje, to te dwa elementy, czyli akcesoria, które powstały specjalnie dla serii Pingwiny z Madagaskaru. Jedne z akcesoriów, bo tych akcesoriów, które powstały dla pingwinów, jest naprawdę dużo. Pierwsze z nich to lornetka.
Chyba jeden z ulubionych gadżetów Skippera, który naprawdę dobrze pasuje do tej figurki. Zaraz zresztą go i założymy. Nie no, jest wykonana naprawdę, naprawdę nieźle. Naprawdę przyzwoicie to wygląda. Z drugim akcesorium natomiast mam pewien problem, ponieważ kiedy zobaczyłem te wszystkie akcesoria i im się przyglądałem na zdjęciach, doskonale wiedziałem, co wszystkie z nich przedstawiają. Potrafiłem sobie nawet przywołać w przypadku dużej części z nich ich odpowiedniki z serialu. Natomiast jeśli chodzi o ten gadżet, to ja nie wiem, co to jest. Pomyślałbym, że jest to krótkofalówka, gdyby nie fakt, że akcesorium w postaci krótkofalówki już istnieje i wygląda inaczej. Znacznie bardziej jak krótkofalówka. A to... Cóż, to może być dyktafon? Nie wiem. To, co jest ważne, to to, że to akcesorium możemy przyczepić do klocków. Jak widzimy, wszystko łap i płetw trzyma się świetnie. Reasumując, czułem, że seria Cobi Pingwiny z Madagaskaru to strzał w dziesiątkę. I tak w istocie jest. Jedyny poważny problem, jaki tu występuje, to figurka szeregowego, której z jakiegoś powodu, chociaż jak widzimy jest wykonana dokładnie w taki sam sposób i taką samą techniką jak figurki pozostałych postaci, brakuje jego serialowego uroku. Jednak pomimo tego nie żałuję pieniędzy wydanych na ten trzypak i mogę go każdemu fanowi Skippera, Szeregowego, Rico i Kowalskiego spokojnie polecić. To by było na tyle na dzisiaj. My widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się.